Siemaneczko. Szanowanie. Moi drodzy widzowie, koledzy, koleżanki oraz panie. Wczoraj jeszcze było czarno, dzisiaj biało. Się zrobiło biało. Zima. Zima wróciła. Przyjechał do nas kiedyś taki fajny, fajny koleżka. <laughs> Czemu mówię fajny? Zobaczcie. Przywiózł, mówi: mam przedpłużki, sobie spróbujcie, wytestujcie. Do pługa Kverneland. 3, raz, dwa, trzy. Do tego będą pasowały i do tamtego, nie? Tylko do tamtego to by pasowało 4 sztuki, ale 3. I mówi, spróbuj sobie, przetestuj. Będzie ci pasowało, to sobie możesz ode mnie kupić, a jak nie, to coś mówię, że ci mogę to sprezentować, bo mi niepotrzebne. Pytam się, ile chcesz? Mówi, to chociaż po 100 zł za sztukę. Raz, dwa, trzy, czyli 300 zł. No i mówię, jadę dzisiaj. Pojedziemy z panem Jackiem do chłopaka. Mieszka niedaleko. Jakieś 20 minut drogi. Nie, nawet może mniej. 10 minut drogi stąd. A ty znowu bez błotników jeździsz. Te błotniki to się pomaluje dopiero, ale jak będzie ciepło. I jeden rozsiewacz się zrobi. Już mi to męczy. Spać mi to nie daje. Normalnie po nocach spać nie mogę. Zrobi się, panie. Jeszcze będzie chodzić. No i teraz nie ma ciągnika do tego rozsiewacza. Tego szkoda. <laughs> Czemu szkoda? <laughs> Bo tu jak tam się dostanie jakaś granulka, a szczególnie tam do środka, to może nie tak bardzo, między błotnik a tą, nie? No to raczej się nie dostanie, ale jak już tu spadnie, będzie leżała, jakby ciągnik stał na zewnątrz, woda wszędzie zajdzie i zaraz kiśnie, kurde. Tak samo gdzieś z tyłu tam wpadnie, gdzieś tam, o, tędy prędzej wpadnie, gdzieś takim, między tym, między tym. Dlatego tym ciągnikiem nawozu siać nie będziemy.
Jedyny ciągnik do siania nawozu była 30. Jak ona ledwo z tym rozsiewaczem pustym se radzi, nie? Ja to życie obrażam, nie, no, nie wiesz. No ale ciężko by miało. Sypać pół tony. To już jest ciężko. To już by, nawet jakby to podniosło, to by z tym nie jechał. Trzeba by takich dwóch jak ja, to już by stało wtedy. Albo trzech krzychów. No. Kupiłem jedną blachę, może być blacha za mało, cholera, tak sobie teraz myślę. To się kupi najwyżej. Tak to. I szukamy jakiegoś ciągnika. Najlepiej jakby to była 80 jaka. No. Jakbym dzisiaj znalazł 80, nowy typ silnika powiedzmy, do 20 tysięcy, to bym już jechał, oglądał, dawał zadatek. No. Nowy typ silnika, żeby turbo wsadzić. Do starego też by podeszło, ale lepiej by był nowy typ silnika. Proszę, proszę ja was. Proszę państwa. Dobra. Łam pana Jacka. I jedzie. O, ależ to się nasypało. Pana Jacka zawołamy i jedziemy. Dyliżansem, czyli golfowozem. Kurde. Mówili, dzisiaj będzie sypało cały dzień, ale taki drobny śnieżek sypie. Dobra, to na rzepak, na rośliny, okrywa. Dzisiaj ma być w nocy podobno 15 na minusie. Ciekawe to będzie, nie? Dobra, gdzieś ten Andrzej jest. Andrzej, kurwa, o, chodź. Dopiero tu se wydrukowałem 3 nowe stóweczki na drukarce. Miałem tego nie mówić, ale... <laughs> Patrzcie jeszcze. Jeszcze tuszem pachną. Zamarza wszystko. To jest dobry pojazd na wiejskie. Takie eskapady, wyjazdy. Lepszy Passat zawsze. Zawsze w Passata to beczkę można wsadzić w bagażnik, dwusetkę. <laughs> Kurde. Zobaczymy, czy to będzie chodzić. O! Kurde. O! Idzie Stasiek.
Cześć, panie Jacku. Kameruje się jakby coś.
Kurwa.
Nie ugolił się, pokaż gębę. Będzie taka. Zaraz tam będzie trochę cieplej, dzisiaj zimno.
Nie, to muszę z dachu się zgarnąć, nie będę mógł tam.
E tam z dachu. To dopiero maszyna chodzi. Czy zima, czy słońce to zapali. Śnieg czy deszcz.
Która? To?
Andrzej, będziesz kierował?
No jak ty nie chcesz.
Ja zapomniał, jak to się biegi rzuca. Nawet wycieraczki pozamarzały, pióra. Ale co, co? Działa.
Ręczny działa?
Czekaj, zaraz zobaczę. Działa, zobacz pan.
Jaki samochód niewyczuty, trzeba Honda jechać.
Średnio.
Kurwa, miał nie lepiej.
Kiedyś dobrze działa, jak tu zaciągnął kiedyś i jechał. Dobry! Weź to pan jeszcze do GS-u zajedź. Jakie lemoniadę sobie kupię. A chuja, patrz, zamknięte drzwi. Kurwa. Zamknęły.
Wiedziały, że przyjedzie.
Za 600 metrów skręć w lewo.
Dobrze, dziękuję panie Darku. Jakieś chałupy stoją, to musi... Dobrze będzie, panie. O. 500 metrów jeszcze.
Kamery nie przestały.
Żeśmy dojechali. Nie idzie cofnąć. Kurde, mol. O kurde. To myśmy się na ile umawiali? Na stówę?
Patrz, jakie szyby.
I się cofa do tyłu, pod półsłonę napchał się śniegu i się spycha czoło.
Co ty gadasz? Kurwa.
Też bym kiedyś takiego miał.
Kurwa, to nim uśmiechać można.
Widzisz, patrz, cofamy tyłu.
No tak.
Pod półsłonę się pchał.
Kurwa, trzeba wypierdolić będzie.
O kurwa. No.
No i dobra, to się trzeba w starym roku rozliczyć, a nie teraz, kurwa.
No wiesz, mogę ci pokazać, z czego to jest. Jak chcesz zobaczyć.
Jeszcze idzie.
O, nie ma czym puka tego.
Psa jakiego nie masz agresywnego?
Nie, on siedzi pięknie, zimno.
To ja idę z tyłu, bo ty kawalu, to jak cię ugryzie, to się prędzej użeni, czy jak to się mówi. <laughs> Kurwa.
Spokojnie.
Czekaj. A tuż cyklop. No to porozbierany, porozkręcany. Tu wycięte. To ja ten cyklop co, on na złom naszykowany, czy co? A czego?
No bo to już wszystko, co wszystkie siłowniki
To się dało powyciągać, tak?
No ta.
nie ma, łyżki tego też nie ma. Przewody zdjąłem, ośkę bym wyciął, ale nie mam takiej dużej szlifierki, to nie było
Tyle, powiem ci, nasz jest trochę inny.
Patrz kurwa na zmiarkę klucz, żeby widzieć, ile się łoży.
Co, z miarką?
No patrz.
Z miarką, z miarką.
No.
Ten nasz chyba to trochę inaczej jest, chociaż nie wiem. A powiem ci, mierzyli ten swój stary, wysokość, a ten trzyskibowy jest 5 cm wyższy.
Hmm.
Słupicę ma.
A ten wasz trzyskibowy to nie jest 16-calowy?
Chyba nie.
14 chyba.
Jak masz aparat, to tu masz odkładnicę zmienioną, nie?
No.
Masz numer z 14-calowy. Jak masz inny numer, to masz większą.
Ty. No chyba taki sam gdzieś na wymiar.
Ale ci mierzyłem ten trzyskibowy i 4, to u nas tym trzyskibowym jest 5 cm więcej.
No no.
Nie wiem czego. Korzystać. W zimie to byś coś do używania, to postawił to.
No ale to jest jeszcze na starych zasadach postawione, bo to jest z innego projektu. Tego...
No stara zasada jest lepiej.
Ale...
Maszyna do odorywania od miecy.
To chyba jak podda, to później to nawrócone odbiór, tak?
Tak, ale w 80%. 20%.
Dobra. Mi się porozliczały.
Dobra. Jakby co, to zadzwonię do was.
Jak coś to dzwoń.
No.
Co to jest za maszynerię? Patrz ta. Chyba z 60 podwozie, nie? Jakaś góra, taka platforma zrobiona jakby. Archeolog.
Chmielu może.
No, na pewno. Dawaj Andrzej na ręczny, no. Kurwa. <laughs> Widziałeś pan? To się wytnie. Dobra. Dobry.